Ach, dostałem przesyłkę właśnie, zdrowo rozpierniczoną, ale dlaczego? Nie wiem kto, nie wiem co, bo się nie podpisał, mam tylko dokument. 3 Kochana firma DPD jak się okazuje nie rozróżnia wagi przy przesyłkach międzynarodowych. Jeżeli w wymiarach deklarowanej paczki, przy płyta chodnikowa do mnie przyszła, ale ta płyta chodnikowa zdrowo to wszystko porozpierniczała, tak więc myślę, że ten gościu co to dźwigał tak naprawdę nie ma za bardzo, słuchajcie, wpływu na to co sobie ustala dyrekcja i temu mm, krzywdy firmie nie zrobimy, tak naprawdę, bo, no, bo dyrektor sobie siedzi, który wymyśla cennik w ciepłym tym, a nie dźwiga tych płyt chodnikowych, tylko tak naprawdę cierpi ten człowiek na samym końcu. Mamy tutaj możliwość e, <laughs> prześledzenia teraz drogi paczki z płytą chodnikową, jak widzicie porozwalane chipsy, pogięte puszki, nie był to dobry pomysł, żeby oni dźwigali, bo to tak to mniej więcej wygląda. Jest disaster, jeśli chodzi o to, co przyszło. Ale jest informacja, Siema szafa. Zresztą sami widzicie, cóż tam wam ee, będę pisał. Jest tu odręczny tekst. I kto życzy, może ktoś to rozszyfruje. Wszystko w ciastkach, ale dostałem, patrzcie, jeszcze przez brytyjski pieniążek. Fajny też z tego dziwnego materiału. A któż to jest Churchill? Pewnie tak, i królowa. Ja wiem, fajnie to wygląda. Chyba trudniej takie coś podrobić, jak można przez to oglądać świat. Na drzwi idzie. Eee, dzisiaj pod, poddam tę ekspertyzie grafologicznej, żebym wiedział, jaki przekaz jest w Twoich tych. Dostała również cytryna kość, ale ta kość jest większa od niej, tak więc chyba zupełnie nie będzie mogła sobie z tym poradzić. Na szczęście mam tutaj człowieka, co się tym tematem zajmie. Bierz się za robotę. A, i przyszła mi jeszcze jedna paczka którą sobie nabyłem, oświetlenie do mojego pokoju badawczo-rozwojowego. Mam nadzieję, że żarówki przeżyły. Wziąłem sześć na wszelki wypadek, bo ostatnio jak brałem, to jedna i nie przeżyła. A, jeszcze żeście mi polecali statyw i ten statyw sobie nabyłem. Pięć funciaków idzie gdzieś tu. Kurde, nie z tym kolorem dostałem żarówki. Już to widzę. Albo ja za je zamknę. Nie, z, bo kolor, temperatura światła 5400 Kelvinów są z tym żółtym, a na opakowaniu tutaj są pokazywane, że jest zielone. Może w tych są złe, ja chcę z żółtym. Kurwa, tu jest z zielonym i jest 5500. No i ciekaw jestem, czy będzie różnica. A tak naprawdę 100 Kelvinów nie powinno być dramatu, pewnie to jest jakaś. Stara wersja i nowa. Zamawiam sześć takich samych żarówek. Ta jest krótsza, ta jest dłuższa. O co tu chodzi? 85W. Plus to. przyszedł mi ten statyw, o którym żeście mi mówili, że jest fajny. Dury, może w poziomie to wszystko e, nagrywać z raka. Wyciągnę z paczki. Trochę ma krótki ten wysięgnik, muszę przyznać. Myślałem, że to troszkę dłuższe będzie. <laughs> Nie zobaczymy, jak to się będzie w... do unboxingów. Tutaj montujecie sobie jakieś urządzenie, na przykład kamerę, która patrzy sobie w dół. Możemy sobie wtedy i to przestawić, żeby było z punktu widzenia obserwatora i coś sobie tam możecie unboxować. Taka ciekawostka. No nic, z żarówkami zobaczymy. Niestety straszna lipa z tym statywem, w momencie, kiedy założymy tutaj, chociażby kompakta takiego malutkiego to nawet jak się odsuniemy jak najdalej, to już widać te nogi. Poza tym, jak tak jest, to zobaczcie, ja puszczam i to się przewraca. Nie no, po prostu... Ktoś tu tego nie przemyślał. To powinno być dłuższe przede wszystkim i może powinno być z przeciwwagą czy z czymś, bo jak mam tak ustawić, żeby to się nie przewracało, no to już macie normalnie w kadrze tą nogę umiejscowioną. No, no Urządzenie dla mnie w ogóle nie przemyślałem. Nie wiem do czego to ma służyć. Chyba do że do fotografii nieba to tak, ale na pewno no, do niczego, co chcecie fotografować tutaj. No, no, jak, jak, jak to działa? Nie polecam tego rozwiązania. Manfrotto 780 to się chyba nazywa, Ech, żebyście nie szli tą drogą. Manfrotto 290 Dual. To dość drogi produkt, także nie wiem, jakie to ma mieć zastosowanie. No zobaczcie. Pakuję go i odsyłam, bo to mi się do niczego nie przyda. Zapakowałem ten w żarówki zostawiam, co prawda ich nie sprawdziłem czy wszystkie działają, ale, ale mam nadzieję, że działają. Statyw odsyłam, bo za drogi jest na to, żeby stał w kącie niepotrzebny, bo przy takim widzieliście jego zaprojektowaniu, dla mnie jest to zupełnie bezużyteczne urządzenie, a szkoda, bo liczyłem, że będzie to fajne rozwiązanie. Ale niestety nie jest, coś innego będę musiał wymyślić. Pewnie coś bardziej homemade. A jeśli chodzi o te rzeczy, które do mnie przypogniecione płytą chodnikową, to wydaje mi się, że tam były te zarąbiste precelki, takie cudownych smaków. Bo no nie jadłem tego, bo to się wszystko wysypało, wymieliło i tak dalej. No to przecież takiego czegoś, to się, to się nie nadaje do spożycia. Ale zapach za mną chodzi, bo wszystko było w tym upierniczone. I wydaje mi się, że to były właśnie te precelki. Już się teraz kręcą? Pierwsze cztery, czyli ta krótsza kiełbaska i ta druga to są kiełbaski, no. no. a reszty są paru. A takie kiełbaski to z czym się je? A na w dwóch wersjach, albo w buce ciapasie z sałatą, albo po prostu na tarce z głośną ryżem. Po prostu taki... E, z sałatką z Lesław i... Taki, taki wurst. Taki wurst. To tak. jestem bardzo głodny. Kiełbasa, kiełbasa. To ja takiego tak wursta poproszę barucho. właśnie. Wybieram. Po, po królewsku na Statoilu. Mm. Ale widziałaś, jak po mnie pomatali z tymi kiełbasami? Pojawia się pierwszy zawodnik z tą cienką kiełbaską. Ona jest pikantna, tak? Pikantna XXL. Nie ta gruba, w takiej bułeczce. I kto ją musi testować? No ja muszę. Bo muszę się to odsunąć, bo w tę stronę kamera mi patrzy. Może się to mnie trochę przesuwa. Nie, nie. To się ktoś gryza? Nie. Ale obiad. Mmm, Frankfurterki. Te co zawsze robię z grilla. Tak? Mm, fajne. Pikantność to ma sos dawać. Podobno klasyczne jeszcze zostały. Mm, kabanosy, tak? Panie tak. mówił, ale już nie na tych obracających, bo na tym płaskim się smażą. A? Bardzo ostrożnie bo kiełbasa O, gruba. Mm, dobra. Chodzi drugi zawodnik do gry. Takie oto właśnie. Tak, gruba kiełbasa to nie wiem, czy nie będzie za, za wielka, zobacz. Czy będzie wygodnie to w ogóle nie jeść, nie? A no jak to ci smakuje? Fajne, to, to nie ostre w ogóle. No tak, z Ostrym nie ma dużo wspólnego. Za no. duża nie, <grym> niewygodna jest do zjedzenia. Za dużo mięsa tak w bułce. Nie za bardzo. Tak to jest okej okay, smakowej, tak. Po prostu niewygodne to jest takiego. Już do, żeby wziąć to do samochodu i jeść w samochodzie, to niewykonalne. Dla mnie za dużo mięsa i to kojarzy mi się z taką zwykłą kiełbasą śląską w bułce włożonej. Ale tam ta poprzednia tak cienka była OK. Korki przed świętami na mieście są po prostu sakramenckie. Dobrym to było rozwiązaniem, żeby zjeść obiad na stacji benzynowej, bo chyba na samym parkowaniu i szukaniu miejsca gdzieś w śródmieściu albo w galerii bym stracił pół życia, ale nadto powiem Wam, że kupiłem właśnie zimowy napitek i myślę, że jest dzisiaj dobra szansa, żeby potestować alkomat. Ze zdrowych rzeczy to na przykład mandarynki, ale jeszcze ci nabyłem drogą kupna takiego specjala zimowego. kolegen moi, czarnuchy, tak zwane są na nartach. Nie wszystkie, co prawda, ale grupa jest i stwierdziłem, że będę im mentalnie towarzyszył. Ech. Jako instruktor wieloletniej jazdy na nartach, instruktor narciarstwa, nauczyłem ich jeździć i teraz sami jeżdżą bez mnie już. Ale za to, żeby tam na stoku się nikomu nic nie przytrafiło, dzisiaj Jagermeister i test alkomatu. Ty no, patrz. Co? Co to jest? O co tu chodzi? No tańczą. A dlaczego w wszelka? Nie, za mało alkoholu mamy, żeby to oglądać. Kasia, wyłącz to. Wiedzieć. Właśnie chciałem powiedzieć, że. Nie mam kieliszków wiegerme w ogóle występują w przyrodzie. Bardzo to jest sympatyczne. I grupa mnie nie podziela mojego poglądu, ale ja nie wiem jak ci bardzo to lubię. Zapadła decyzja, że idą dzisiaj chipsy z Hagisem, czyli tak zwane chipsy, chipsy z kaszanką. I będą z podwójną kaszanką. <noise> Bo jest... są dwie kaszanki. Otwieram. Myśleliście, że będzie czarno, tu nie jest. Może posypę to do jakiegoś pojemniczka? Trochę jak siakarna. Nie, już nie narzekam. Trochę pogniecione. Jak Widać, przesyłki pocztowe na chipsy nie wpływają dobrze. Przypominają mm, te chipsy. Mm, Niesłone w ogóle. Domowe ziemniaczki. Jakie domowe ziemniaczki? No są takie chipsy, domowe ziemniaczki. Jest, jest tutaj mój przenośna kontrola sanitarna, laboratorium chemiczne, stwierdza czy dobre jest. Cytryna moje przenośne laboratorium chemiczne na czterech nogach. Tak, tak. Oblizuję się piesek. Dam mu jeszcze jeden. Chips. Nie tuś kaszanki. One są po prostu jak gdyby z pieprzem. Czuś pieprz. Jest. Trzeba jechać do Szkocji na haggis i sprawdzić co to jest haggis Może wtedy byśmy mieli punkt odniesienia Czy co tam napisać komentarze bo będzie do daily vloga Kaszanka wystawia swoją rękę Popatrz no jaka on Kto nie ma facebooka szafowego subskrybowanego No to właśnie omija to Subskrybowanego A jak powiedziałem Subskrybowanego Subskrybowanego no co ty Ja, yeah. Nie to Tak? Słucham. One way ticket. To będzie jednorazowa transmisja, która zostanie po zakończeniu naszej imprezy i testu. Znaczy, to nie jest impreza, to jest po prostu doświadczenie. Doświadczenie naukowe. No po co? Nowy stolik zrobiłem, a Doświadczenie naukowe usunięta, tak? Więc kto nie subskrybuje na, na Facebooku, tego minie. nie. Proszę. 1,85. 1,85. jesteś nawalony jak szpadel. Ty. Alkomaty się restartują. Tu zostało 5 sekund, tu 8. Żółty twój, proszę. Blow. Proszę. Już, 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 bo się zamknął. No tak piszczy, kurde. U mnie 0,7 promila. U Ciebie 1,46 promila. No, czy jestem 3 wyżej oprowadzę. Patrzcie, jaka jest różnica. Ile ty ty dzisiaj się ważyłaś? Ile? 58. 58. 9. Dobra, 9. No to jest 40... Szafana. Nie, 50... 49? 50. 50... 59. 50. A, 60 kilo. O 59. 59. To jest 45 kg różnicy między nami. to 105 ważysz? <grystanie> no. <grystanie> Waga się ostatnio. No dobra, różnych naprawdę przestało. Morać. Już przestało? No, Także proszę. widzicie, okazuje się, że dwie jednostki, samica i samiec e, spożywające tą samą ilość alkoholu, nabytą e, w dyskoncie, mają, nie mają nie będę Czekaj, czekaj. Mają no. dwa a, różne stosunki, dwa różne wskazania, jeśli chodzi o ilość, w, w, ilość promili w wydychanym powietrzu. Czyli... Nie można użyć takiego online. Ja użyję jeszcze tego. Będziemy robili test kolejny, bo nie można tak wszystkiego za jednym razem. Tych onlineowych alkomatów. I może się okazać, że. E, e, że wiecie co. Te onlineowe alkomaty nie działają. Patrzę co tam Marian do mnie pisze, bo coś napisał. Szafa instruktor jadłowania. Nie dojechałem na ten konkurs jodłowania w tym roku, może w przyszłym roku. Dobrze moi mili, 1400 osób, bardzo było mi miło e, dla was prowadzić transmisję z tego naszego eksperymentu naukowego. Zaraz po zakończeniu ją wykasuję, e, a tylko zostanie podsumowanie, które się pojawi w daily vlogu za dni kilka, bo już straciłem rachubę kiedy co, kiedy nagrywam, bo za dużo się rzeczy dzieje wokół mnie. Pozdrawiam Was, miłego wieczoru, udanego weekendu, wszystkim życzę, a ja biorę się za ratowanie kaszanki.